Podejmując się próby pracy z kadrą młodzieżową, zdawałem sobie z tego sprawę, że no nie będzie to łatwe zadanie i potrzebujemy tak naprawdę, już wtedy wiedziałem, że będziemy potrzebowali około 2-3 lat do tego, żeby ta tak naprawdę nowa grupa była w stanie walczyć o medale imprez mistrzowskich.
Ustawiają się na linii startu. Za chwilę nastąpi wyścig. Pierwsze trzy osady, które miną linię mety, kwalifikują się bezpośrednio do finału. Tuż po wyścigu półfinałowym rozpoczną się wyścigi finałowe.
No i się nie pomyliłem, no to co gdzieś tam zastaliśmy na mistrzostwach, pokazało jasno, że no brakuje nam trochę wartościowych zawodniczek w tych starszych rocznikach, które obecnie są w reprezentacji, więc mam tutaj na myśli rocznik 2002, gdzie mieliśmy tylko jedną zawodniczkę wartościową, rocznik 2003 również. To powinny być te roczniki, które w tym okresie powinny dominować i które powinny być trzonem tej grupy. A tak się stało, że no najmłodsza osada złożona z zeszłorocznych juniorek była najmocniejszą w tym zestawieniu tegorocznym, więc no mieliśmy na pewno ciężko rywalizować z zawodniczkami o 4-5 lat starszymi, szczególnie mam tutaj na myśli takie kraje jak Niemcy czy Słowaczki, które wyjątkowo dobrą formę w tym roku pokazały. Bym się nie zgodził z tym, że w większych ośrodkach, w większych miastach jest łatwiej. W małych miejscowościach zaletą jest to, że nie ma tak dużej konkurencji, jeśli chodzi o sekcje sportowe i szczególnie jeśli chodzi o dziewczyny, no bo jeśli chodzi o chłopców, to zawsze piłka nożna w każdej miejscowości dominuje i z tym akurat wszystkie kluby się muszą zmierzyć. W mniejszych miejscowościach dla dziewczyn jest mniejsza oferta, więc jeśli jesteśmy w stanie stworzyć coś interesującego, coś takiego, co będzie w stanie przyciągnąć dziewczęta do klubu, to jak najbardziej można stworzyć silną sekcję w małej miejscowości. Jest na to kilka przykładów u nas w kraju, chociażby jak właśnie Chełmża, jak Wolsztyn, jak Trzcianka, która no, może się pochwalić między innymi Jakubem Stekunem, czy też Julią Piasecką, więc no, te ośrodki pokazują, że można z małych miejscowości wychować bardzo fajnych zawodników, no i też nawet i olimpijczyków, więc nawet Wałcz tak naprawdę też jest takim przykładem niedużego miasta, które szkoli bardzo fajnie w ostatnich latach i wielu bardzo dobrych zawodników i zawodniczki te kluby wychowały. No i podobnie jest w Chełmży. Jeśli jesteśmy w stanie stworzyć fajną atmosferę, dać tak naprawdę ciekawą ofertę dla młodych ludzi, żeby się przede wszystkim czuli fajnie w tym klubie, żeby mieli możliwość zawierania nowych przyjaźni, wyjazdów na zgrupowania, na zawody, to tak naprawdę jest to bardzo dobra, prosta droga do tego, żeby stworzyć silną sekcję. No przede wszystkim trzeba mieć do tego pasję i zarażać tą pasją innych, bo bez tego to jakkolwiek, w jakimkolwiek klubie byśmy nie działali, jakimi środkami byśmy nie dysponowali, to nie bylibyśmy w stanie stworzyć nic fajnego. Więc przede wszystkim pasja, oczywiście warunki socjalne i sprzętowe to jest bardzo istotne, ale w ostatnich latach Polski Związek Kajakowy bardzo mocno wspiera kluby, nie tylko te największe, ale wszystkie kluby równo. Tyle, ile sprzętu w ostatnich latach kluby pozyskały z Polskiego Związku Kajakowego, to naprawdę no myślę, że nie ma klubów takich teraz, w którym może czegoś brakować.
Przed nami kolejny wyścig, wyścig finałowy C2 200 metrów kobiet. Na torze czwartym popłynie.